Ile razy zdarzyło wam się narzekać, że na zewnątrz pada deszcz, śnieg albo że jest taki upał, że nie da się normalnie funkcjonować? No cóż, gdybyśmy chociaż raz odbyli wycieczkę do egzoplanety WASP 76b, nikt z nas nie odważyłby się powiedzieć już ani jednego złego słowa na panujące na Ziemi warunki atmosferyczne. Dlaczego? Otóż, drodzy Państwo, na WASP 76b pada deszcz ze stopionego żelaza. WASP 76b została odkryta metodą tranzytu w roku 2013. Nie znaliśmy jednak do tej pory szczegółów na temat jej atmosfery i panujących tam warunków atmosferycznych. Układ planetarny, w którym się znajduje, jest oddalony od Ziemi o około 640 lat świetlnych. Planeta ma nieco mniejszą masę niż Jowisz, ale rozmiarowo jest prawie dwa razy większa. Natomiast jej gwiazda jest o połowę masywniejsza niż nasze Słońce. WASP 76b krąży po bardzo ciasnej orbicie wokół swojej gwiazdy. Pełny obrót nie zajmuje jej nawet dwóch pełnych ziemskich dni. Ponieważ planeta krąży bardzo blisko gwiazdy, warunki tam panujące nie należą do najprzyjemniejszych. Nawet Wenus ze swoimi 470 stopniami Celsjusza nie robi przy niej żadnego wrażenia. Temperatura panująca na egzoplanecie sięga nawet 2400 stopni. Jest tam tak gorąco, że paruje nawet żelazo. Aby przeprowadzić badania, wykorzystano należący do Europejskiego Obserwatorium Południowego znajdujący się w Chile teleskop VLT. Wbrew swojej nazwie nie jest on pojedynczym teleskopem, a zespołem czterech połączonych ze sobą dużych teleskopów. Antu, Queen, Melipan i Yepun o średnicy zwierciadła równej 8,2 metra każdy, które w razie potrzeb uzupełniane są dodatkowo przez mniejsze teleskopy optyczne. Teleskop VLT został ostatnimi czasy doposażony również w nowe urządzenie. Jest to bardzo precyzyjny spektrograf o nazwie Echelle Spectrograph for Rocky Exoplanets and Stable Spectroscopic Observation, w skrócie Espresso. Spektrograf pierwotnie zaprojektowany został do wyszukiwania skalistych egzoplanet podobnych do Ziemi. Jednak co okazało się dopiero później, w połączeniu właśnie z VLT równie dobrze spisuje się w prowadzeniu badań atmosfer odległych egzoplanet o dużych rozmiarach. To właśnie dzięki Espresso naukowcy mogli dokładnie zbadać cechy atmosfery WASP 76b. Jak się okazuje, jest to gazowy olbrzym o średnicy 266 tysięcy kilometrów. Egzoplaneta WASP 76b jest więc prawie dwa razy większa od naszego Jowisza, którego średnica, tak dla przypomnienia, wynosi niecałe 140 tysięcy kilometrów. Obrót planety wokół własnej osi i obieg dookoła gwiazdy są równe. Podobnie więc jak w przypadku układu Ziemia-Księżyc, WASP 76b jest zwrócona do swojej gwiazdy cały czas tylko jedną stroną, tak jak Księżyc jest stale zwrócony jedną stroną w kierunku Ziemi. Jest to tak zwany obrót synchroniczny.
Co za tym idzie, planeta dzieli się na dwie strefy. Pierwsza, zwrócona w stronę gwiazdy, to strefa niekończącego się dnia, a druga, pozostająca cały czas w cieniu, to strefa niekończącej się nocy. Po stronie dziennej otrzymuje ona tysiące razy więcej promieniowania od swojej gwiazdy niż Ziemia od Słońca. Jest tak gorąca, że molekuły ulegają rozpadowi na atomy, a metale takie jak na przykład żelazo po prostu parują do atmosfery. Po stronie dziennej temperatura sięga 2400 stopni, jak już wspomniałem, po stronie nocnej zaś jedyne 1500. Ekstremalna różnica temperatur pomiędzy dwiema stronami skutkuje potężnymi wiatrami, które w połączeniu z rotacją planety przenoszą opary żelaza ze strony dziennej na chłodniejszą stronę nocną. Po przejściu na ciemną stronę opary żelaza ulegają schłodzeniu i kondensacji, aby ostatecznie zacząć spadać z nieba w postaci deszczu. Teoretyczne badania pokazują także, że egzoplanety tego typu z ekstremalnie gorącą stroną dzienną i chłodniejszą stroną nocną mogą dodatkowo posiadać ogromny front kondensacyjny w formie gęstych chmur oddzielających od siebie obie strony. No i cóż, jeśli będziemy kiedykolwiek w stanie podróżować na tak wielkie odległości, to egzoplaneta WASP 76b zdecydowanie nie znajdzie się na liście światów, które chcielibyśmy odwiedzić, chociaż może jakieś wycieczki ekstremalne, podobnie jak wybierają się ludzie na przykład do Czarnobyla. Cóż, zobaczymy. Chciałbym powiedzieć, pożyjemy, zobaczymy, ale to chyba nie jest takie pewne. Ja w każdym razie dziękuję serdecznie wszystkim za obejrzenie tego odcinka, w szczególności patronom, dzięki którym jesteśmy w stanie prowadzić Astrofazę. Jeśli też chcesz zostać jednym z nich, to link do naszego profilu znajdziesz w opisie filmu i w zakładce z kartami tutaj w prawym górnym rogu ekranu. Zapraszam na Astro Chillout, nasz drugi kanał, na Instagram, prawie zapomniałem nazwy tego portalu. Instagram oczywiście Astrofazy, tam znajdziecie różnego rodzaju materiały, na przykład z kulis tworzenia naszych programów. No i oczywiście do kolejnego odcinka AstroShortów. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.